Marsz dla Wolności, marsz szczególny czwartego czerwca. Czym się będzie charakteryzował? Co KOD przygotowuje?
No, przygotowujemy oczywiście e, przede wszystkim radosne świętowanie. Samo planowanie to toczy się już od tak naprawdę dwóch miesięcy, czy nawet trzech miesięcy. Po trochu to się to było przygotowywane, zaangażowanych wiele osób. Mamy artystów, którzy opracowywali koncepcję taką wizualną, również ten motyl wolności, który będzie ważnym, ważnym akcentem. Mamy ludzi, którzy odpowiadają za samą taką organizację technologiczną sceny, nagłośnienie. Mamy osoby odpowiadające za bezpieczeństwo. No to wszystko wymaga dużej koordynacji, bo po prostu jest bardzo wiele ludzi i trzeba im zapewnić godne warunki demonstrowania.
Godzina szesnasta. Ma wymiar szczególny?
Ma to takie znaczenie symboliczne z jednej strony, z drugiej strony ważne właśnie ze względu na, na to, żeby wszyscy mogli uczestniczyć, również ci, którym e, urzędnicy chcieliby zabronić. Serdecznie zapraszam wszystkich Polaków do tłumnego, hucznego świętowania Święta Wolności czwartego czerwca. Będziemy w dwudziestu kilku miastach w Polsce, ale każdy może świętować również u siebie w domu. Warto wywiesić flagi, warto wywiesić jakieś transparenty, jakieś symbole. Musimy się cieszyć, a symbolem naszym święte, tego świętowania będzie motyl wolności, który, mam nadzieję, jeżeli teraz machnie skrzydłem, to całkiem niedługo wrócimy do wolnego, demokratycznego państwa polskiego, kierowanego prawem i porządkiem konstytucyjnym. Serdecznie wszystkich zapraszam, bądźmy razem.